Ja już pędzę sobie w stronę Policht. Dziś jadę pozbierać trochę grzybków. No i poza tym mam zamiar jeszcze odwiedzić takie miejsce jak między innymi Kurhan. To jest taka nazwa miejscowa. Jest to mogiła partyzancka i pomnik przy okazji partyzantów batalionu Barbara z drugiego okrążenia z Suchej Góry. No jest tam jeszcze parę informacji o pacyfikacji i tak dalej. Tam ogólnie w Polichtach znajdują się aż trzy dróżki bardzo ciekawe. Głównie są to dróżki ekologiczne, ponieważ poniżej miejscowości jest ośrodek edukacji ekologicznej Parków Krajobrazowych Województwa Małopolskiego i od niego rozchodzi się kilka takich ścieżek, a mnie akurat dzisiaj interesuje część tej ścieżki historycznej, a później pewnie wybiorę się w stronę rezerwatu Styr i zobaczymy, może uda się też dojść do szpitalika partyzanckiego, tylko bodajże ten szpitalik już nie był oddziału batalionu Barbara, tylko oddziałów gdzieś od strony nowosądeckiej. No ale zobaczymy, ile mi to dzisiaj to wszystko czasu zajmie i przede wszystkim ile zajmie samo zbieranie grzybków.
Ja już w tym momencie spaceruję sobie szlakiem zielonym, idącym właśnie w kierunku rezerwatu Styr, do którego się wybieram i w okolice tego rezerwatu. A zejście do Ośrodka Edukacji Ekologicznej jest właśnie tutaj. Ja dzisiaj akurat się tam nie wybieram, bo nie mam jakiegoś większego celu, aby się tam dzisiaj wybrać. Większym celem dzisiaj dla mnie jest pozbieranie trochę grzybków. A potem co zobaczyłem na Jamnej, to stwierdziłem, że naprawdę warto. Ale tu przy okazji, skoro już jestem, to też wspomnę. Po okrążeniu batalionu Barbara w lasach Pasma Brzanki i wydostaniu się przez nich 7 września 1944 z tego okrążenia, postanowiono przejść w stronę Rychwałdu, dalej z Rychwałdu przez Lichwin i pewnie obrzeża Siemiechowa lub Gromnika, ale chyba Gromnika, do Brzozowej i dalej w rejon Suchej Góry. I tutaj przez pewien czas partyzanci kwaterowali, lecz doszło tutaj do drugiego okrążenia i niestety musieli też stąd uciekać. Kilku z nich zginęło. O, tutaj mamy akurat fajną mapkę, taką podglądową na okolice. Są najwyższe tutaj góry widoczne w całej okolicy, czyli Rosulec, Majdan. Mamy pokazane, gdzie też mieści się Jezioro Rożnowskie, Dolina Poleśnianki. Jest i Styr, do którego ja się wybieram. To jest taka górka, która wyskakuje zaraz tu nad lasami, czyli widać, że będę robił takie kółeczko. A Jezioro Rożnowskie mamy kawałeczek dalej. Tam jest też góra Majdan i Rosulec tutaj taka wysoka. Także to są najwyższe takie szczyty całej okolicy tutaj. To akurat powyżej 500 metrów nad poziomem morza, a Styr ma 460 metrów. Tutaj jeszcze mam zaznaczoną winnicę Suchą Górę, a więc jest to jedna z winnic okolicznych, ponieważ Pogórze słyną też z win górzańskich. Jedna z nich znajduje się dokładnie w tym miejscu. Tych winnic jest prawie w każdej gminie przynajmniej jedna w chwili obecnej. I to winiarstwo się całkiem dobrze rozwija. U nas oby to szło w takim kierunku. Jest w Tuchowie Tuchowski Festiwal Wina. A tu pewnie właśnie czekają na zbiory te winogrona albo są już zbierane.
Z dołu słyszę odgłosy jakichś zwierząt, ale to pewnie odgłosy, które sprawdzają sobie jakieś dzieciaki w ośrodku edukacji ekologicznej, bo nie bardzo mi się chce wierzyć, że nagle znalazło się tam kilkanaście różnych ptaków z odgłosami. No ja spaceruję sobie teraz w centrum malutkiej miejscowości, gdzie to niestety dokonano pacyfikacji. Za 13 zabitych Niemców spalono 13 domów, tutaj drewnianych, zabudowań gospodarczych i niestety wiele osób straciło tutaj dobytek swój. No i tak to często było za akcję partyzantów, że niestety ludzie z okolicznych miejscowości byli wraz ze swoimi miejscowościami poddawani pacyfikacjom. I nawet mamy tutaj też opis tego, co pamiętam, właśnie typowych domków zabudowy pogórzańskiej i ścieżka pod kurhan. No i jest właśnie opis zabudowy wiejskiej, układ dróg, charakter zabudowy wsi. No tutaj dopisują, że właśnie była dawniej wyłącznie drewniana, mało tego, większość była pokryta szczechą. I tak to te domostwo wyglądało. Dzisiaj niewiele się z tego zachowało. Jedno z gospodarstw znajduje się w Woli Lubeckiej, a żeby takie gospodarstwo, gdzie jest rzeczywiście stajnia, stodoła i dom przykryty szczechą, to zasadniczo tylko tam idzie zobaczyć. Ja sobie podejdę bardziej w stronę lasu, pod dokładnie kurhan partyzantów, a więc pomnik przypominający o ich pobycie tutaj i pacyfikacji miejscowości. No już znajduję się pod słynnym miejscem pamięci batalionu Barbara w Polichtach. No jest to taki krzyż, jak widać, wykonany z znakiem harcerstwa. Mamy na nim też znak Polski Walczącej. Jest cały opis, także te ścieżki, nawet pisze kulturowo-geologiczna. Tymi ścieżkami tutaj idąc przez Polichty, to można sobie wszystko dokładnie przeczytać. Jest opisane, że w odwecie było spalone kilkanaście domów w rejonie Suchej Góry i rozstrzelano kilku mieszkańców miejscowości. Także takie były też skutki działalności partyzanckiej i jest też opis, że strzelec Wiktor Bończyk, pseudonim Piechociński, lat 19 i strzelec Tadeusz Czupiel, pseudonim Zaskroniec, lat 18, zginęli tutaj w bitwie W bitwie, w czasie tego okrążenia w Polichtach, w czasie walk, a ja ruszam sobie dalej. Tu jeszcze pokażę właśnie, bo tutaj są znaki tej znaki. Tu jest oznaczenie tych ścieżek przyrodniczych. O właśnie, tak sobie oznaczają te ścieżki przyrodnicze w Polichtach, takimi listkami. A ja już kieruję się w inną stronę, bo tak jak mówiłem, będę szedł równolegle ze szlakiem tutaj lasem, zbierając grzyby szlakiem zielonym, a więc mamy tutaj właśnie szlak zielony prowadzący w stronę rezerwatu Styr. Na górze tutaj na tym drzewie jest oznaczone właśnie mogiła symboliczna partyzantów Armii Krajowej wrzesień 44. Co ciekawe, jak to w czasie komunizmu bywało bardzo często, no tam nie pisano, że jest to Armia Krajowa i tak dalej, nie rozwijano się jakoś w ten sposób, tylko tak jak na przykład w Dąbrach pisze mogiła ofiar hitlerowskich, także <laughs> zabawne to dość w komunizmie było, że nawet te nazwy starano się zmieniać, aby w żaden sposób nie przypominać o działalności Armii Krajowej. I po raz kolejny pokażę, dlaczego warto przyjeżdżać w te tereny akurat na grzyby. Bo ja już widzę, uwaga, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć prawdziwków. A żeby nie być gołosłownym, to już tu pokazuję. Raz, dwa, trzy. Tu poniżej jest czwarty, tam dalej widnieje piąty i szóstego widzę kawałeczek dalej. Także zapewne ceglastopory jeszcze widzę po tamtej stronie, więc zabawię pewnie dłużej w tym lesie. Pełen mchów, pełen drzew iglastych, także idealne środowisko dla akurat tych dwóch borowików. Szlachetny i ceglastopory.
No a ja już znajduję się w miejscu, gdzie mamy źródełko wody siarczkowej, a więc jest to słynne źródło geologów w Polichtach.
Nie jestem geologiem, więc ja się na tym za dobrze nie znam, ale z tego co piszą, że kąpiel w tej wodzie pomaga m.in. w schorzeniach zwyrodnienia stawów, stanów pourazowych, narządów ruchu, schorzeń skóry, układu nerwowego. No, prawdopodobnie tak. I to wygląda tutaj w ten sposób. Mamy tutaj taką balię. Ją trzeba sobie otworzyć, podnieść, nalewamy tej wody. Pod spodem jest palenisko. Rozgrzewamy sobie ją tam odpowiednio, abyśmy mieli ciepło. Nabierać ją możemy, o, tutaj z tych studni. Ja osobiście bym pewnie tego nie nabrał i się w tym nie wymył, bo to śmierdzi zgniłymi kurzymi jajami, jako że to jest woda siarczkowa, no ale podobno jest zdrowotna. Zresztą jak to się mówi, lekarstwa, które są najlepsze, zawsze są bardzo brzydko śmierdzące i gorzkie, niedobre. No a tutaj, jak wejdę do środka, o, mamy taką wanienkę. W tej wanience możemy nalać sobie wody, zatkać kurkiem, czy tam też polewać się. Tutaj widzę, są specjalnie gałązki przygotowane pewnie do tego, aby biczować się, jak to w tych saunach wszystkich to robią. Tu można sobie zamknąć to pomieszczenie i rzeczywiście siedzieć jak w takiej ruskiej bani tutaj, polewając się to wodą, leczyć w jakiś sposób, włożyć nogi czy tam ręce, jak ma się rzeczywiście jakieś te schorzenia. No, takie mini uzdrowisko tutaj w Polichtach mamy. A tu jeszcze co ciekawe, jak popatrzymy na takie rzeźby. O, prawdopodobnie są to rzeźby pana Staszka Sochy, okolicznego rzeźbiarza, który tutaj działa bardzo mocno na tym terenie. I on też na przykład rzeźbił w Skamieniałym Mieście i w paru innych miejscach tego typu dziwne postacie, tak jak tutaj też mamy na tym, o, tu na rogu dokładnie też taką postać. Dobrze pokazuję? O, przepraszam, tu. Tu na rogu mamy też taką postać, tam jest chłop i baba z dwóch stron. Także taka ludowa, radosna jego twórczość. No i co? No i zapraszam do Policht, jeżeli ktoś rzeczywiście ma jakieś problemy z narządami ruchu, no to może sobie nóżki, rączki w tym miejscu pomoczyć jak najbardziej. No i poza tym przejść się po okolicznych lasach, pozbierać grzyby. Ja już tych grzybów mam no, 1/4 worka na ziemniaki, także jest tego sporo. Sporządziłem sobie taki uchwyt do tego, aby to lepiej dało się nieść razem z plecakiem, bo już robiło się to ciężkie, jakieś ze 3 kilo chyba tych grzybów niosę. No i co? I lecę dalej. Tam dalej jeszcze pokażę, o, jest dróżka wiodąca w dół do ośrodka edukacji ekologicznej, bo wszystkie te ścieżki idą sobie takim okręgiem i trafiają właśnie tam, tutaj w okolicy. I teraz doszedłem do jednych z fajniejszych miejsc tutaj.
Do zakończenia jednej ze ścieżek przyrodniczych właśnie z Policht, czyli na Budzyń. Ta właśnie polanka nazywa się tutaj Budzyń. Jak piszą tutaj właśnie na tablicy, zachodzi tutaj zjawisko sukcesji wtórnej, czyli różne gatunki roślin uważanych za chwasty, śmiałek darniowy, krwawnik pospolity, rumianek pospolity, dziurawiec zwyczajny, kozibród łąkowy, wilczomlecz sosnka. Czyli one po prostu nieużytkowane łąki zarastają z powrotem naturalnymi roślinami tutaj. Dlatego też jest to jedno z ważniejszych stanowisk ekologicznych na całej tej ścieżce. No a za mną piękny widok już na dosyć wysokie, ponad 500-metrowe szczyty Pogórza Rożnowskiego, albo ponad 400-metrowych. Tak, a ja po raz kolejny znajduję się w dosyć ciekawym miejscu na ścieżce. Okazało się, że to nie jest jedyny ciekawy punkt, albo jeden, ten ostatni na Budzyniu, tylko mamy tutaj kolejny. Nazywa się Młaka, czyli od młaki, takiego zabagnionego stawku, torfowiska ciekawego, w którym okazuje się, że żyje dosyć dużo ciekawych zwierzątek, dużo gatunków ważek. Jedna z takich ważek tutaj widzę cały czas lata sobie nad tą młaką. Poza tym widzę jeszcze żaba trawna, żaba wodna, kumak górski, który jest gatunkiem chronionym. Traszka grzebieniasta, traszka zwyczajna. Także takie dość ciekawe miejsce. No, wygląda no niepozornie. Jeszcze mało tego, ktoś tu śmieci nawrzucał. Jak to tacy pseudoturyści bywają. Ale pewnie jakby się dobrze przypatrzył i dłużej na to miejsce, to dopatrzyłby niektóre te większe zwierzaczki. W każdym razie no ciekawy kolejny taki punkcik na tej ścieżce przyrodniczej, więc warte do odwiedzenia, w szczególności jakieś grupy szkolne i tak dalej, żeby zobaczyły na własne oczy, jak tego typu naturalne miejsca wyglądają.
Cóż, jestem już w pobliżu rezerwatu Styr, ale nie będę drałował dalej, bo jak zresztą zapewne słychać, pogoda się trochę pogorszyła i zaczęło opadać nad głową. A za chwilę jest wyjście z lasu, no i nie chcę bardzo zmoknąć. Pewnie dojdę do rezerwatu i się wrócę, nie będę szedł już dalej w stronę szpitaliku partyzanckiego. Ale w międzyczasie oczywiście wstępuję do lasu, takiego ciekawszego, który mi się bardziej spodoba. No jak to często bywa u grzybiarza, intuicja nie zawodzi. Proszę bardzo, piękny borowik szlachetny. Chociaż ja już po nim widzę, że jest na tyle stary, że zapewne będzie cały robaczywy w środku, bo to niestety jest duży minus grzybów w tutejszych lasach, że są duże, stare i niestety całe zarobaczone. A kawałeczek wyżej to, co zbieram cały dzień, poza borowikiem szlachetnym, czyli ceglastopory. Proszę bardzo. Sachanie grzybów rekompensują mi z pewnością widoki, bo już powoli docieram do rezerwatu Styr. Spory jednak jest do niego kawałek, ale za to co tutaj widać. Mniej więcej opowiem. Po mojej prawej stronie i po prawej stronie domku widać takie niskie wzgórza tam daleko. Tam mamy wieżę na Bruśniku. Także widok spory nawet na Bruśnik stąd. Dalej, jeżeli się popatrzymy, to te wzgórki, taka góra zaokrąglona, nie wiem czy ją widać akurat na kamerce, na samym końcu, to już jest widoczny hełm w Beskidzie Niskim, także łapiemy Beskid Niski stąd. Te wzgórza najbliżej tutaj, no to są już wzgórza, z tego co pamiętam, górka nazywa się Rosulec i to są wzgórza w okolic Jamnej, to już dosyć wysokie, około 500-metrowe i ponad 500-metrowe. I w dole dolinka, widać już Paleśnicę i kościół w Paleśnicy. Kawałek za nim, za kościołem w Paleśnicy, widać drogę wijącą się już w stronę jeziora Rożnowskiego. Ono gdzieś już tam sobie jest, a ponad tymi górkami widać już Beskid Wyspowy. Tak więc łapiemy Beskid, a na kamerce nie ujmuje ona już tego, prawdopodobnie widać w jednej z przełęczy Gorce. Także widok jest stąd prześliczny. No i pewnie przy dobrej widoczności też szczyty Tatr byłyby stąd widoczne.
I górki tutaj takie niższe troszkę na prawo od Dolinki Paleśnicy, no to mamy Dzierżaniny. Jest tam kościół przeniesiony, kościół cmentarny przeniesiony z Lubczy. I wcześniej był również w Janowicach, także dwa razy przenoszony. Tak mniej więcej wygląda widok tutaj. W drugą stronę jest też bardzo fajny. Po drugiej stronie tego wzniesienia, które idę ja teraz. <clears throat> No i dotarłem w końcu do rezerwatu Styr. A więc co się chroni? Czyli po prostu las przede wszystkim. Buczyna, buczyna, buczyna i bór mieszany. Drugorzędne przedmioty ochrony, rzadkie rośliny i zwierzęta związane ze środowiskiem lasu wyżynnego. No więc dotarłem, ale teraz podejdę sobie na najwyższy wierzchołek Styru, na Styr południowy. Na północny nie będę wychodził, no bo z drugiej strony po co, skoro jest niższy. Tak więc to, co zapowiadałem, że dzisiaj uda się zaliczyć, zaliczyć się udało. Doszedłem do rezerwatu Styr z Policht i znajduję się teraz na najwyższym wierzchołku tego, no może już nie rezerwatu, bo zbocze jest w rezerwacie, a sam Styr, najwyższy wierzchołek znajduje się poza nim. A teraz wracam do Policht. Właśnie doszedłem do całkiem fajnego punktu, dlatego wskoczę sobie tutaj na skarpę, na miedzę, tak właściwie, i coś pokażę. O właśnie. Także jestem w bardzo fajnym miejscu. Jakbym miał pokazać, co widać stąd, to chyba zacznę od tej strony. Wydaje mi się, że ta wysoka góra na horyzoncie, którą widać tam, nie wiem, czy na kamerce ją w ogóle widać, ale prawdopodobnie to jest Jodłowa Rosochatka lub jest to Maślana Góra. Może być to Maślana Góra, bo skoro było widać, o przepraszam, Maślaną Górę widać tam, więc to będzie Jodłowa i Rosochatka. Dalej w tą stronę widać wzgórza okolic Bruśnika. Tu jest chyba nawet rezerwat Bukowiec. Tak, chyba to będzie Diable Skały na Bukowcu tutaj. Poniżej wieża w Bruśniku. Jeszcze zauważyłem, że ten szczyt za mną na horyzoncie taki wysoki, jest to wał Siemiechowski. Tam jest ponad 530 metrów nad poziomem morza.
I poniżej widać też taki wzgórek, ale wątpię, czy na kamerce będzie to widoczne. Jest tam stacja narciarska Jurasówka, od której kieruje się droga dalej w stronę Wróblowic i do Doliny Dunajca. Także kawałek dalej mgły, które widać, to już jest właśnie Dolina Dunajca.